Helena Grącka, Pragnienie. Moje serce wiersze pisze, moja dusza je kołysze o tym, co czuję i miłuję, czego się brzydzę, lecz nigdy nie szydzę. Ta cisza nastaje czasem niechciana i strofa wiersza została usłana. Oczy się pocą, łza spadnie słona. Tak ona budzi myśli zaspane, to, co serce jak dno oceanu kryje. Sumienie wyłowi te wraki zatopione, by miłość ożyła, serce do życia przywróciła. I rozdając słowa niczym kwiaty, aby każdy w miłość został bogaty. Aby każdy czuł się potrzebny, chciany i zawsze był kochany.